Siemaneczko, tu Marcin Kariera. Dzisiaj będziemy grali w Robloxa zgodnie z ankietą, którą macie tutaj. Jeżeli też chcesz brać udział w ankietach, to koniecznie subskrybuj mój kanał, a będziesz dostawał powiadomienia o najnowszych ankietach i będziesz mógł decydować, w co będziemy grać w następnych odcinkach. A tymczasem Roblox, więc co, nie przedłużamy, zaczynamy. Ej!
Wow, kariera youtubera, zostaw lajka i subera, no bo kiedy jak nie teraz? Wow, kariera youtubera, wjeżdżam tutaj z buta, lecz wyjedzie Panamera. Ej. Kariera youtubera, czyli wybić się na YouTube, a żeby paru niedowiarków wyrzuciło z butów. Jeszcze nie wiem, jak ją zrobić, ale pomalutku, bo na pewno trzeba zebrać parę koła słupków.
Więc tak, wbijamy w Robloxa, słuchawery na łeb i teraz będziemy testować gierkę Tower Defense Simulator Hardcore Beta. Kilka razy w komentarzach się pojawiało właśnie to, wiele razy wcześniej, pamiętam, jak były te ankiety, to dużo osób w komentarzach TDS, TDS, TDS. Sprawdźmy tego TDS-a, jak będzie fajny, to fajnie, jak nie będzie fajny, to będzie ostatni TDS. Znaczy generalnie tak, na pewno TDS-y są zarąbiste, ale no tutaj na Robloxie nie ma jakiejś ultra popularności, tam widziałem 4000 graczy chyba gra w tej chwili. Claim, co jest, nie mamy głosu? Volume, no, dobra. Dobra, lecimy, więc tak, Survival, TDS Hardcore Beta. Oczywiście pierwszy raz, więc nie wiem, jak mi pójdzie i nie wiem jeszcze, jak coś się robi, ale w te gierki, w które będzie fajnie, będę się szkolił. Idziemy tutaj. Don't try to troll. Jakiś strażnik mówi, że nie wolno trollować. O, Autumn Falling, 4 na 4, 0 na 4. A tutaj trzeba się ustawić w kolejce. To gdzie idziemy? Za nimi. Idziemy za nimi. O, 2 na 4, to tam cisnę. Toyboard? Hop, niech będzie toyboard. Hop. Za 14 sekund zaczynamy. Spoko opcja. Się wbija i widzisz te elevator czy winda i w ten sposób widzisz, gdzie ludzie idą, gdzie można się ustawić. Spoko opcja, lepsze to niż w niektórych gierkach, że masz te listy, klikasz w serwer już zajęty, nieczynny. Na przykład w Among Us tak jest, że masz 7 na 10, klikasz guzik dołącz, a tam już jest hop. Za późno, synek, już jest 10 na 10. I cię wyrzucę i tak w kółko. Dlatego ja w Among Us zawsze klikam, jak jest coś tak góra 5 na 10, to akurat jak klikam, to jeszcze się udaje dołączyć. Dobra, nie gadam pierdół, ja klikam beginner. Zobaczymy, co inni klikną. O ile tu są inni. Halo. Nie gadajcie, że jestem sam. Nie, no jest jeszcze Omar Chmut 98, jakiś Small DJ 9. Czy co, nas jest trójka? Dobra, oni się dopiero połączyli. Co wybrali? Nie wiem. A skąd oni idą? A stąd idą zombiaki. Dobra, to ja tutaj ustawiam działko. Patrzcie. I zawalaj. Spoko. Zasady raczej proste. Ciekawe, czy są jakieś punkty. Fajnie, jakby były punkty, że widać, kto najbardziej rządzi. No ale pal 6. Dobra, ile mamy kasy? 300. No to biorę jeszcze tego snajpera. Na dachu widzę, można go postawić. Tak go ustawię tu, to będzie napierdzielał. Dobra miejscówka, nie? No bo jak oni idą tutaj, to on już ich może ustrzelić, potem może w nich strzelać tutaj, tutaj jeszcze w nich trafia, tu tylko kawałek nie, ale oni pewnie będą tutaj zakręcać, tu w nich trafia, jeszcze kawałek tu, no. Myślę, że snajper spoko. Jeszcze mogę go zupgrade'ować. Jakie on ma obrażenia? 5 obrażeń, 4 szybkość strzału, 22 zasięg. A ten?
Jeden tylko ma fire rate. Znaczy fire rate 1, czyli szybko strzela, ale ma bardzo słabe obrażenia. A ile te zombiaki mają życia? 20. Uuu, to też nie tak mało. No, to jest mój scout. Jedyne, co bym zmienił w tej grze, no to tak, żeby było widać, kto jest kozakiem, kto najwięcej ubił tych zombiaków, kto jest najbardziej przydatny na mapie. I jeszcze bym zrobił takie coś, że widać, która twoja wieżyczka najwięcej ubiła, żebyś wiedział, które są rozwiązania skuteczne. Czyli patrzysz sobie, o, snajper fajnie niby strzela, ale może nikogo nie zabija. A na przykład się okaże, że jakiś zwykły scout dużo lepiej sobie radzi i warto w niego inwestować. A tak to nie wiadomo zbytnio. Trzeba obserwować. Ta mapka jest taka, czyli w sumie króciutka. Rozumiem, że jak dojdą do zamku, to tracimy życia i ze 115 zrobi nam się mniej, aż w końcu zginiemy. Dobra, mamy dużo kasy. To snajpera upgrade'uję na 7, na 11. I już mnie nie stać. A teraz powinien mocno walić. Dobra, i tutaj będzie potrzebny gościu. Może tak, będzie więcej. O, patrzcie, strategiczna miejscówka i ogarnia tutaj, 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 tutaj. Spoko. I tego tutaj upgrade'ujemy. O, patrzcie, to zwiększa jeszcze zasięg. Czy ten skaucik po jednym upgrade'zie nagle jest niczym snajper. A snajper, o ja! A snajper to jest prawdziwy snajper po tych upgrade'ach. Dobra, czyli upgrade'y się generalnie opłacają, nie? Zamiast kupować mnóstwo gości, to lepiej ich zdecydowanie upgrade'ować. I teraz tak, następny upgrade, Cool Shade. O, ekspres do kawy mi się tutaj wyłącza. Dobra, patrzeć. Cool Shade, czyli to będzie spowalniało. No to upgrade'uję. Dalej ma słabe obrażenia. Czyli ten scout generalnie jest słaby raczej. No bo zobaczcie, zrobiłem tyle upgrade'ów na scoucie, a on dalej ma tylko jedne obrażenia. Zwiększa się tylko jakby zasięg i jakieś tam dodatki, ale dalej słabo, słabo bije, więc snajperzy tutaj są od zadawania obrażeń. Zdecydowanie. Teraz tak, czemu nie możemy mieć następnych gości? Pytanie. Nie wiem, co zrobić, żeby móc mieć kogoś lepszego niż tych dwóch. Jeżeli wiecie, może się dowiem już na odcinku, ale jeżeli nie, to napiszcie w komentarzach. Czy to jest tak, że są tylko ci dostępni, czy można coś zrobić, żeby pozyskać tych innych niż tych dwóch. Dobra, tutaj drugiego snajpera ustawię w takim razie. Tutaj, nie ma co. Jeden koło drugiego może stać. O, zajmę tutaj te pozycje wszystkie. Że oni i tak po upgrade'ach mają taki zasięg, że ho ho. Od razu zrobimy zasięg. Upgrade, patrzcie, już cała mapa prawie. Znaczy no cała. Ta strategiczna cała. <laughs> Strategiczna całość mapy. Upgrade. Ile mamy forsy? No to jeszcze tego. Raz upgrade. O. Patrzcie. Szkoda, że nie ma gdzieś tutaj tych stojaków. To by można było absolutnie wszystko zagarnąć jednym snajperem. Dobra, i co teraz? W ogóle ciekawe, ile jest tych wave'ów, ile jest fal do zwycięstwa. I co wybraliśmy przede wszystkim? Ja głosowałem na beginner, na najłatwiejszy level, ale w sumie nie zauważyłem, na co zagłosowali inni. I czy to będzie beginner, czy nie? Postawmy może coś. Skoro oni tak zadają jeden, to nie ma co może ich aż tak upgrade'ować. Po prostu trochę tutaj ich postawię.
W różnych miejscach. I dobra, i teraz scout. Ten jest mocno udoskonalony. No taki świeżak. Za stówkę. Dobra, powiększę mu tutaj. Tu to lekko ich powiększymy, żeby... A, plus hidden detection. Czyli taki scout nie dość, że jak się go ulepszy leciutko, to ma range, zwiększony zasięg, to jeszcze ma jakieś wykrywanie niewidzialnych jednostek, o ile takie są. A te zombiaki ile teraz mają? Patrzcie, są normalne zombiaki, a to jest jakiś normalny boss. Czyli już jakiś bossów puszczają, jest coraz grubiej. Patrzcie, oni też mają soldier? Scout, soldier? Skąd oni mają soldierów? Ja mam snajperów. A skąd oni mają soldierów? Takich, co strzelają, patrzcie, kurde. To ze scouta powstał soldier? Czy kupili sobie go tutaj, bo jakoś wiedzą, jak to odblokować? Nie wiem, sprawdzimy. Udoskonalę scouta jeszcze raz. I jeszcze raz. Patrzcie, to dalej nie jest soldier. Czyli soldiera jakoś inaczej się kupuje. Leaderboard. O, jest leaderboard! Gadałem, że nie ma. Aha, ale mi leaderboard. Klikam tab. Tak jak tu piszę, tab, leaderboard. I co to za leaderboard? Nic nie pokazuje. Bez sensu. Dobra, ludzie, tu są ustawienia jakieś. Nic ciekawego. How to buy soldier. Bo nie wiem, czy są z Polski, to po angielsku napiszę. Jak kupić żołnierza. Bo oni kurde tych soldierów sobie stawiają. Może to jest tak, że oni w tej grze zdobywają jakieś punkty i oni sobie to odblokowali. I dlatego ja tego nie mam. Dlatego ja tego nie mam, a oni mają jakiś wyższy pewnie poziom. Tak, bo zobaczcie, ja mam level 0. Oni mają 5, 10. Minigunner, gościu ma minigunnera w ogóle. Ale mam forsy. Zrobię super snajpera w takim razie. Patrzcie, jaki snajper. 22 obrażenia. I fire rate szybki. A w ogóle jaki zasięg? Patrzcie na ten zasięg gościa, nie? No nic, muszę iść snajperów, no bo mój poziom jest za niski, żeby... Ciekawe, czy jak w ogóle wygramy to coś się stanie i właśnie awansuje, czy coś. Może się potem przejdę po tej mapce i zobaczę, czy idzie kupić gdzieś Soldiera, czy jakieś inne jakieś tam postacie, kurczę, które można rozstawić. Na pewno coś takiego jest. Albo za level, albo za sklep, albo za robuxy w najgorszym wypadku. Oby nie za robuxy. A tymczasem spróbujemy na maksa podkręcić tego naszego snajpera. Niech to będzie jeden kocur, który po prostu jednym strzałem rozwala wszystko. 32 obrażenia. Patrzcie na ten zasięg, ja pierdzielę. A jak on strzela teraz szybko. Bang, bang, bang. Porównajmy go z tym. Ten przeładowuje i czeka, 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 strzela. Czeka, czeka, czeka. Czeka, czeka, strzela. A ten? Dużo szybciej, lecimy w niego. Następny.
Chciałem go na maksa upgrade'ować, a tu się okazuje, że to już jest max. Fully upgraded. Wyjdźmy z tego. Co tu leci? Jakieś szybkie. Nawet nie zdążyłem przeczytać, tak szybko padły. Dobra, tutaj już patrzcie, już jest grubiej. Idą jakieś te slow bossy, które mają po 1000. O Jezus Maria, 1800. To ten mój snajper, co jest na maksa zupgrade'owany i wali za 32. To on ich smyra po piętach co najwyżej, nie? Oni w ogóle się go nie boją. Dobrze, że ci goście mają jakichś minigunnerów. Jakiś Demoman, tu jest Demoman. Jakiś minigunner, Demoman. O kurde, swoją drogą. Przetrwamy? Tak, tego jeszcze załatwimy. O nie! Prepare for a powerful boss. Będzie jakiś super kozacki boss. To upgrade'ujemy. Tego mamy na fulla. Ale tutaj już patrzcie. Dobra, stawiam tutaj gości. Oh my god, biegną. Pełno ich biegnie. Już zaczyna być grubo. Stawiam tego. Chociaż z drugiej strony zajmuje miejsce tym gościom, co mają lepsze postacie. To ja po prostu ustawię snajperów może lepiej. Nikt z tego nie korzysta. Kurde! 14, dobra, ten padnie. O nie, a ten dobiegnie. Na pewno. Patrzcie, przegraliśmy. Ale jest exp i są coinsy. Za coinsy założę się, że można właśnie kupić jakieś dodatkowe postacie do ustawiania, jakieś działka. A za expa... Exp to pewnie szacunek. 12 minut daliśmy radę i 40 sekund. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle na pierwszy raz, a też zauważcie, że graliśmy w trójkę. A były 4 miejsca. Czyli nie graliśmy w pełnym składzie. No ale fajna gierka, tak czy siak. Czekajcie, zobaczymy, czy można coś teraz kupić za to. Mamy 300 łącznie tych dolarków. Poziomu dalej nie mam, jak nie miałem, czyli ten mój exp to no za dużo nie zdobyłem. Zobaczmy, czy jest jakiś sklep. Survival. Mega Servers. W ogóle napiszcie w komentarzu, czy to jest fajna giera, czy nie fajna, taki TDS. Możecie też pisać, co ewentualnie, bo Roblox często wygrywa w ankietach, to napiszcie, jakie gierki, poza tymi, co już grałem, byście chcieli zobaczyć. Jeszcze chodźmy na tą plażę, tam nie byliśmy. Dobra, nic tutaj po nas. Nie będę tu zwiedzał, bo tutaj nikogo nie ma, więc znaczy, że raczej nie znajdę tutaj ukrytego skarbu. No nie widzę. Nie widzę żadnego sklepu. Jezus Maria, jak zwykle jestem, kurczę, ślepy. Mam to napisane po lewej. Shop, troops, troops, patrzcie.
Nie trzeba nigdzie chodzić. Tu mam minigunner, kosztuje 2,5 koła. Ja pierdzielę. Ja dopiero 300. A za tą gierkę zarobiłem 120. Minigunner kosztuje 2,5 koła. Ale patrzcie, patrzcie. Niżej Demoman 500. Soldier 250, czyli ten wymarzony Soldier, którego chciałem sobie kupić. Stać mnie na niego. Zerknijmy. Starting damage 1, czyli nie jest najmocniejszy jednak. Pyromancer. Ciekawe, paintballer w ogóle. Z paintballa strzela. Farm. Co robi farm? Uuuu, wiem, co robi farma. Nie, nie wiem, co robi farma. Nie jestem pewny. Napiszcie, jeżeli ktoś wie, napiszcie, co robi farma, bo mi się wydaje, to jest coś, co wspomaga zarabianie pieniędzy, że podczas walki możesz pewnie gdzieś posiać i ona rośnie i daje ci dodatkową kasę, prawda? A ja uwielbiam takie rozwiązania, w ogóle lubię ekonomię, gdzie właśnie coś inwestujesz i wyciągasz więcej, to jest ekstra. I military base. Ciekawe, co to jest. Napiszcie nie tylko o tej farmie, ale jeżeli ktoś się zna na TDS, to niech mi napisze w ogóle, jakie są najlepsze postacie. Żebym nie kupił za ostatni grosz jakiegoś badziewia. Może nie ma sensu kupować Soldiera za 250, tylko na przykład w ogóle nic nie kupować, kupić farmę i szybko się nabudować, mieć dużo kasy. Jeżeli dotarłeś do teraz, znaczy ci się podobało, zostaw łapkę w górę, pamiętaj. I w sobotę mamy budowanie w PSP z widzami, będzie konkurs do wygrania, będą VIPy zarówno dla widzów, którzy komentują i subskrybują, jak i będzie też do wygrania oczywiście VIP dla tych, co biorą udział w konkursie. Jeżeli chcesz wziąć udział w konkursie, to może jeszcze zdążysz, musisz wejść w tym wypadku na mojego Discorda, link jest w opisie, tam się możemy widzieć, czatować, rozmawiać, no i grać na przykład wspólnie w gry. Przede wszystkim tworzyć zarąbistą społeczność, w której wszyscy będziemy się wspierać i razem dobrze bawić. Dlatego zapraszam serdecznie. Przygotowałem dla was taki prezencik, bo was bardzo lubię i jakby jaram się tym, że mnie oglądacie. Dlatego myślę, że można wam w ten sposób to wynagrodzić. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć!